Cześć, mam na imię Weronika, przyjechałam się też pochwalić dzisiaj swoim samochodem. Jest to Kia Picanto, wersja G T Line i egzamin zdawałam w czerwcu tego roku, za pierwszym razem.
Mhm. No właśnie, Weronikę pamiętacie, nagrywaliśmy filmiki, taki cykl filmików z postępów Weroniki w trakcie szkolenia, później przed samym egzaminem. Też mamy nagraną opinię po zdanym egzaminie za pierwszym razem, czyli całe szkolenie i egzamin no, skończył się pozytywnie, więc super.
Tak.
No ale teraz Weronika obiecała, że jak kupi swój wymarzony samochód, to do nas przyjedzie. Więc mamy tą przyjemność, tą możliwość sprawdzenia, jak Weronika teraz poradzi sobie już bez anioła stróża.
Dokładnie, już bez e, tych, tych, no.
<laughs> No i właśnie, teraz co? Ja już tutaj nie ma, nie mam czym naciskać, nie ma nic.
<laughs> Tak, nie ma gdzie hamować.
<laughs> Nie ma nic, to teraz, czyli, czyli teraz ja jestem w większym stresie.
Jedynie co to tylko ręczne. <laughs>
<laughs> Nie, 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 spokojnie. E, ile mniej więcej już mogłaś kilometrów zrobić?
Będzie dobrze. Z dwadzieścia może?
Kilometrów? Więcej zrobiłaś.
Albo i więcej, no. No.
No to coś tam miała przejechane, tak?
Też tam miał przejechane,
Delikatnie.
Tak, coś tam
no. On
No to
delikatnie już.
osiem lat ma.
Generalnie tak.
co ty? osiem lat ma? Tak mało ma przejechane?
No.
No bo tym to auto było jeżdżone wcześniej e, tylko po mieście, tak e, zawozili córkę gdzieś do przedszkola czy coś
No.
Ale to stan igiel, igiełka, powiem ci, naprawdę.
takiego. Tak na zakupy, tak no, miejskiej jazdy, nie?
Myślałem, że to jest nowy samochód. To rewelacja.
No.
No to gratulujemy.
Tutaj ma jeszcze e, też kamerę cofania.
Tak?
Tak.
Tak, ma też mapę.
Super, super. Nawigację masz, widzę.
Tak, nawigację mam.
O.
Tutaj sobie... E, to akurat siostra jechała wcześniej, ale tutaj mam też właśnie trasy powbijane.
No to wcześniej.
Tak, tak.
No, to wcześniej co jechała.
Ale super, super. No to dobra. To Weronika, gdzie działamy, jedziemy. Prze- przewieź mnie.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Świetnie. Światełka.
Na spokojnie.
O.
Tak. Super.
Oż.
O, włączyła się kamera, tylko jak się
Spokojnie.
O.
wrzuci wsteczny.
Tak, jest, oczywiście. Mamy.
Dobra, i w którą stronę będziemy jechać?
Jak chcesz. Może wydaje mi się, że pojedźmy w tamtą, bo wyjedziemy sobie na tą, na armię.
Że tam. Dobra, no to tak, kierunkowskaz w prawo. Dobra, nie mam. O.
O właśnie, pełna kontrola. Super, super.
I jedziemy.
Mhm.
I lusterko wsteczne.
O, lusterko wsteczne, to się przydało.
Mhm. Tak, i na egzaminie też właśnie taka analiza, e, też mi to pomogło, że tak mówiłam.
Więc to mi też pomogło.
Tak sama do siebie mówiłaś, tak?
Tak, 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 tak.
Pomagało ci, no i bardzo dobrze.
To mi dużo pomogło.
Fajnie.
E, egzaminatorka była bardzo właśnie miła.
To super.
Także, także super się z nią też jechało.
Fajnie.
Dobra, i co? I tutaj.
Tak wcześniej rozmawialiśmy na temat twojej jazdy, czy coś się wydarzyło w międzyczasie, jak jeździłaś, bo to w sumie to ile jeździsz?
Mhm.
Miesiąc?
Nie od czerwca?
Tak.
Yy, tak sama, sama?
A od, jak już kupiłaś samochód, kiedy? W czerwcu?
Nie.
Nie, e, samochód miałam e, jakoś e, w październi-,
Nie.
W
październiku.
W październiku.
październiku.
Tak, ale jeszcze musieliśmy czekać na e, przerejestrowanie, więc...
Ale to tak mniej więcej miesiąc jeździsz, tak? Mniej więcej miesiąc.
No mniej więcej tak, tym autem mniej więcej tak. Dobra, poczekam.
Tak. Mniej więcej miesiąc, okej.
Tak, mniej więcej miesiąc tak jeżdżę tym autem. I jak też przy ruszeniach, to też bardzo fajnie mi dynamicznie rusza, dynamicznie w ogóle mi się nim jedzie.
No tak, bo to jest taka wersja sportowa.
No, dokładnie.
A wiesz, ile on ma koni?
O, o, tego to, tego to nie powiem, tego to nie pamiętam.
Nie, nie pamiętasz. A tak z ciekawości. No spoko, ale jak wersja sportowa to na pewno ma trochę więcej niż standardowo.
No, pewnie tak.
Tak?
Mhm. Ale wiem, że ma silnik jeden dwa.
Fajnie. Mhm. No to fajnie, powiem ci. Ale naprawdę zadbany jest bardzo.
Tak.
Fajne te takie designerskie te foteliki, skórka czerwone.
No. No, dokładnie.
Bardzo ładnie. Ludzik na szczęście.
Tak. <laughs> Ludzik na szczęście, dokładnie. Jeszcze miałam taką bransoletkę czerwoną, ale to na egzaminie. Z takim tym e, dzwoneczkiem, nie?
Mhm. Mhm, mhm. No i generalnie, jakbyś miała teraz tak powiedzieć z perspektywy już teraz kierującego, e, czy, czy fajnie mieć prawo jazdy?
Mhm. Oczywiście, że tak. Fajnie, duża wygoda.
Duża wygoda, nie?
No, już nie czeka się na autobusy.
Tym bardziej, że jak już ty nie mieszkasz we Wrocławiu, tylko pod Wrocławiem, więc takie dojazdy dla ciebie to jest super, nie?
Tak, poza. No, dokładnie.
No.
Czy do pracy, czy gdzieś nawet do jakiegoś sklepu na zakupy, czy coś, to...
Tak. Fajnie. No we Wrocławiu jest ta komunikacja rozwinięta, więc tutaj powiedzmy e, bywa, że tramwajem czy autobusem szybciej się dojedzie niż samochodem w niektóre miejsca.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o takie dojazdy z miejscowości takich ościennych, e, jak Sobótka na przykład, gdzieś tam, tak? Kąty wrocławskie, no to ewidentnie dobrze.
Tak, tak, no.
No ale nóżki prawidłowo, pierwszy hamulec był, później pięknie, pięknie.
Oczywiście.
Lusterko wstecz, no lusterko wsteczne, pełna kontrola.
W końcu się uczyłam od najlepszych. To był dobry wybór. No.
Dostawałam za to po głowie, ale się przydało, tak.
No właśnie, właśnie. Powiem tak, kursanci nie doceniają tego, co my chcemy im przekazać. Naprawdę. Myślą sobie, że my jesteśmy tacy upierdliwi, czepialscy.
Tak, że, że tutaj ten, ale to właśnie to nie, to dobrze, bo to dużo daje, dużo nawet mi to tak jak mi nie szło, ale mi to dużo pomogło, że takie właśnie czepianie, takie właśnie uwagi wszystkie gdzieś tam mi zapisywaliśmy, nie?
Tak, tak, tak.
No to dużo mi to pomogło.
Tak.
No i później przy egzaminie wszystko zaprocentowało, wyszło.
Wyszło. No właśnie. Kontrola tego, co się dzieje wokół pojazdu, czy patrzenie w lusterko boczne, tylne, czyli ta świadomość tego, co się dzieje wokół pojazdu, no to jest naprawdę mega, mega ważna. Wtedy zasada taka, którą my przestrzegamy, widzę, to wiem.
Mhm. Tak, nie widzę, to nie jadę.
Dokładnie. Właśnie o to chodzi.
A gdzie tam ty jedziesz?
Co?
Skręcimy na światełkach w prawo, wiesz, zrobimy, zjedziemy sobie na Krakowską i tam zawrócimy i będzie super.
W prawo jedziemy, dobra.
Okej.
Dobra.
Tej drogi nie kojarzę, ale nie pamiętam.
Tak.
Dawno robiłam, to nie pamiętam.
No tak, jesteśmy, w, jakby nie było, w tej strefie egzaminacyjnej, w takim centralnym miejscu w strefie egzaminacyjnej.
<laughs> Mhm.
Tutaj jeszcze siostrę pokażemy.
Tak. <laughs>
Cześć, cześć, też robiłam prawo jazdy w Kursancie.
<laughs>
I też zdałam.
Super. No właśnie. Tak ma być, tak ma być. My już tak działamy pokoleniowo, bo powiem wam tak, dwadzieścia pięć lat.
Mhm.
dwadzieścia pięć lat to już jest naprawdę...
No to już jest...
To są osoby, które mm, e, robiły u nas prawo jazdy i ich dzieci.
Mhm.
O.
No, tak. No, a nawet y, wnuki można by powiedzieć, bo jeżeli ktoś był już dorosły,
O!
Mhm.
nie musiał mieć osiemnaście lat, żeby robić, ale w późniejszym wieku, no to już teraz wnuki przychodzą, tak?
No.
No bo to w, w różnym wieku ludzie podchodzą do tego prawka. Niektórzy mając osiemnaście lat, niektórzy spóźnieni z różnych powodów.
Mhm.
Mamy takie panie, e, no niestety przeważnie panie, że mąż odszedł, e, już nie ma go na tym świecie, no i zostały samochody,
Mhm.
Mhm. Tak, a do tej...
a jest potrzeba jazdy, tak? Wcześniej mąż woził, teraz już nie. I te panie przychodzą i robią wtedy prawo jazdy, mając sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat.
No tak, bo już teraz nie mają wyjścia, nie?
Naprawdę. No mieliśmy panią Anię, która miała prawo, prawo, mhm, która, która miała osiemdziesiąt lat.
Dobra, i co? I w prawo.
Tak, i zdała prawo jazdy za drugim razem. Też filmik jest nagrany z panią Anią.
Pieszych rowerzystów nie ma i jedziemy.
I niedawno, i niedawno, słuchajcie, panią Anię, ee, no, zobaczyłem na mieście.
Mhm.
No, chwilę na światłach stan- stanęła obok mnie.
O!
Nie do końca mnie poznała, ale ja ją poznałem, więc zamieniliśmy kilka słów i okazuje się, że, że pani Ania dalej jeździ.
Mhm.
Uważaj na tych
Dobra.
Tak. Tutaj siostra, kurczę, asekuracja jest pełna.
No, ona mnie tutaj pilnuje.
Dobrze, trzeba, trzeba.
Że ona powiedziała, że ja bym była lepszym... E... Dobra, korzystam. E, ja bym była lepszym instruktorem niż ona.
<laughs>
A pojawiło mi się w głowie coś takiego. Pojawiło mi się, no.
No, ale powiem ci, że mamy taką...
Dobra, i zawracamy, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, czyli tutaj zaraz zmienię pas.
Mhm.
Tak, ja, ja nie mam cierpliwości po prostu i jak ja za, mi zawsze nerwy puszczają, to
Okej. Dobra, tutaj i tu.
Ale cierpliwość się kształci.
Dobra.
tak, tak, tak.
Mhm.
Jest
Tak,
Mhm.
wsteczny.
czasem kiedyś żartowałam, że po mnie kursanci musieli mieć obowiązkowo
Bardzo ładnie.
Tak.
tą terapię
<laughs>
<laughs> Tak?
psychologiczną, bo
Tak, no także...
u mnie się ciężko. U mnie ciężko. Dlatego Weronika by była lepszym
<laughs>
No.
kursantem niż ja. Znaczy kursantem,
Znaczy mówię, no.
Teraz, teraz troszeczkę pojeździsz, trzy lata i po
instruktorem.
Tak.
trzech latach możesz wystartować.
Oczywiście. No mówię, no pojawiła mi się taka myśl w głowie, że... No.
No już mamy takich pracowników, instruktorów, no, którzy robili prawo jazdy i zostali nasz, naszymi instruktorami.
Tak?
Mhm. Powiem tak, z perspektywy tutaj zawodu instruktor, instruktora nauki jazdy, to jest fajny zawód.
Mhm.
Czego ci brakuje?
Naprawdę, tak?
Przepraszam, przerwę, ale czego ci, Weronika, brakuje?
Co ci brakuje?
No.
Dobrze.
No.
No, siostra tu czuwa, dobrze. <laughs>
No, dokładnie.
Dobrze, dobrze. Kierunkowskaz lepiej trochę wcześniej wyłączyć.
Dokładnie. Dobra, tutaj nie będziemy, tu się zatrzymamy.
Tak, tak.
A wracając do tematu, który przerwałam.
Tak, a wracając do tematu pracy na stanowisku instruktora nauki jazdy. Jest duże zapotrzebowanie na rynku, naprawdę.
Mhm.
Szkoły potrzebują, bo jednak, słuchajcie, mm, przeważnie wcześniej instruktorzy byli wiekowi.
Mhm.
No tak. Mhm.
To często był to zawód, który, który był jako dodatkowym zawodem. Czyli policjant, strażak, wojskowy jakiś.
Mhm.
Oni sobie robili uprawnienie, zresztą ja jestem też przykładem, <laughs> że zrobiłem sobie uprawnienie jako dodatkowy taki element jakby równowagi i wspomagania finansowego, ale finalnie stało się tak, że, że stał się to głównym, stało się głównym zawodem, ta praca jako instruktor nauki jazdy.
Tak. Mhm.
I teraz w przypadku, teraz jest dużo młodych ludzi, studentów, młodych ludzi, dlatego że to jest fajna alternatywa, bo powiem szczerze, że tutaj na rynku, powiedzmy, instruktor nauki jazdy zarabiający osiem tysięcy to jest normalna rzecz.
Mhm. Mhm. No tak.
No to teraz znajdźmy zawód, powiedzmy, nie mówię o jakichś programistach, informatykach, czy jakichś, nie wiem, e, innych zawodach takich wyspecjalizowanych. E, ktoś zarabia osiem dziewięć tysięcy. No, a tutaj bez problemu.
Mhm.
Więc yy, jest to ten proces oczywiście około trzech trzech, trzech, trzech miesięcy mniej więcej do realizacji tego szkolenia, bo to tak trwa. No i później egzamin państwowy nie jest wcale łatwy, ale, ale mamy dodatkowy zawód, tak?
Dobra.
Ładnie.
Tutaj tramwaju nie ma.
Bardzo ładnie.
Możemy jechać i na prawy pas.
Bardzo dobrze.
I na górę, nie?
Mhm. Czyli w prawo.
Tak. A przyciśnij troszeczkę, zobaczymy, jaką ma moc. Przyciśnij. No, dobrze, fajnie. Elegancko.
Dobra,
Super. Mhm.
Ale to się zatrzyma.
Super.
A nie, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Nie, bo to jest pas rozpędowy, fajnie, no.
Mhm.
Ale asekuracja tu była wskazana, bo nie...
Bo jest rozpędzony. Tak, dokładnie, bo nie wiadomo było, co tamten będzie robił.
To... Tak, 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 bardzo ładnie.
Okej.
Dobrze, bardzo ładnie. Weronika, bardzo ładnie. No i później tam do nas, do bazy.
Mhm, czyli na lewo.
Jeszcze nas, za, nas, za tymi światełkami.
Mm, dobra.
No, to się cieszę. Widzisz, że obiecałaś i przyjechałaś.
Tak, dokładnie.
Dotrzymałaś słowa. Naprawdę to fajnie, przyjemnie, bardzo, bardzo nam przyjemnie.
Oczywiście, zawsze dotrzymuję słowa. <laughs> Dobra, i tutaj na lewo.
Się cieszymy i na pewno osoby, które cię obserwowały, które cię pamiętają, też będzie im miło, że
Tak, dokładnie.
tak.
Pewnie, że będzie.
Fajnie, fajnie właśnie jak to się tak jest spięte taką klamrą, tak?
Mhm.
Czyli e, był kurs, ten kurs się zakończył, był egzamin, no jest to jakiś etap, tak?
Tak.
Nieraz, nieraz jest tak, że będzie bardzo szybko, nieraz jest tak, że trochę dłużej, ale pamiętajmy, że prawo jazdy robimy na całe życie.
Mhm. Dokładnie.
Ludzie się śpieszą, bo już e, powiedzmy chcą to zakończyć w dwa trzy tygodnie, i, i, a to się nie da, no bo chcemy to zrobić na jakimś poziomie, e, żeby później swobodnie, bezpiecznie jeździć i mieć tą satysfakcję, że się nic nie dzieje, tak?
Tak. Ale to się czasem nie da, nie?
Że jeździsz sobie, uważasz, masz cechy wykształcone i teraz do bazy, no.
O.
I wtedy mamy ten obopólną korzyść i, i taką satysfakcję.
Dokładnie tak.
Nie bój się, tu ci te tramwaje nie wjadą.
Tak, tutaj jest, mamy remont tego przejazdu.
Mhm.
Tramwaje tu nie wjadą.
Nie? No i gdzieś po prawej stronie się zatrzymamy. O tak, jak oni tutaj stoją, dobra? Na wprost. Tu, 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 tu.
Dobra, dobra, dobra.
No. A, oni wyjeżdżają. Czekaj, czekaj, oni wyjeżdżają.
A, to tam trochę dalej pojadę.
No, dobra.
Uważaj, żeby nie zepsuło.
Super.
Jezu, aż tak blisko, ja myślałam, że
Nie, to może stanę na chwilę. No, to sobie stanę.
Dobra, tu sobie zaparkujemy.
O.
A może tyłem zrobimy. Oj!
Oj, dziurka, uważamy.
Dobra, w dziurkę. No, w dziurkę wjechałam. Dobra.
Możesz nawet tu stać sobie.
Tak?
No, tu jest prze przemkną koło nas.
No dobra, no to się ręczny. Dobra.
Weronika, to ja co? Ja ci gratuluję, dziękuję. Siostrze też.
Że wspomaga masz takiego fajnego anioła stróża, to wa- ważne.
Tak, dokładnie.
Eee, uczymy się cały czas. Są sytuacje, których my na kursie nie jesteśmy w stanie przetrenować, więc tylko te rzeczy, te cechy, które masz wykształcone teraz, pomogą ci bezpiecznie jeździć, no i nabierać tego doświadczenia, żeby było bezpieczniej, bez jakby tutaj jakichś sytuacji ekstremalnie trudnej, nie?
Mhm, dokładnie. Dokładnie.
A różnie bywa, ludzie różnie jeżdżą. Jak wiecie o tym, że jeżdżą ludzie bez uprawnień, jeżdżą ludzie po lekach, których nie powinni brać i jeździć, po narkotykach, po alkoholu.
No, dokładnie. Mhm. No. Tak.
No i oczywiście są ludzie, którzy są niezrównoważeni psychicznie i tego też nikt nie kontroluje.
Że... Tak. Mhm.
Więc musimy uważać, tak jak mówiliśmy, nie? Oczy wszędzie wokół głowy i będzie okej. Tylko trzeba być, e, że tak powiem, czujnym, tak?
Mhm.
No.
Dokładnie.
Super. To ja ci gratuluję jeszcze raz i dziękuję, że przyjechałaś.
<laughs> Dziękuję.
No i teraz co?
Proszę.
Nagram cię, jak będziesz odjeżdżała, co? Pomachasz jeszcze nam wszystkim?
Nie.
Super. Ja ci dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.
Powodzenia życzę, piąteczka.
Piąteczka.
Trzymaj się. Do zobaczenia na torze, tak?
Jasne. Do zobaczenia na drodze.
Super.
Oczywiście.
Pa.
Pa.
Dobra, Weronika, to dzięki bardzo i powodzenia.
Dzięki. Do zobaczenia.
Trzymaj się, pa, pa.
Pa.